Twórca Wodogrzmotów Małych Alex Hirsch zapowiedział wczoraj nową książkę z Wodogrzmotów Małych pod nazwą The Book of Bill, czyli Księga Billa. W dzisiejszym odcinku przeprowadzimy jej analizę. Mam nadzieję, że film wam się spodoba. Zacznijmy może od samej okładki. Przedstawia ona Billa, a pod nim znajduje się napis The Book of Bill. W rogach książki również widzimy kilku małych Billów, a także w oczy rzuca się ta dziurka od klucza. Pierwsza myśl, jaka przyszła mi do głowy, to odcinek z Wodogrzmotów Małych, gdzie Dipper dostał klucz od ósmego i pół prezydenta Ameryki, który był w stanie otworzyć wszystko. I teraz pytanie, czy byłby w stanie również otworzyć tą książkę. Nie sądzę, że ta książka kanonicznie istnieje w świecie Wodogrzmotów, ale tak czy inaczej jest to ciekawa myśl. Kolejną rzeczą wartą uwagi jest to, że na sekundę okładka książki zmienia się z symbolu Billa na symbol ręki z sześcioma palcami, taki sam jak na dziennikach Forda. Co to może oznaczać? Moim zdaniem oznacza to, że ta książka w jakimś stopniu poruszy relację Billa z Fordem, a także ich wspólną przeszłość. Lub ma to symboliczne znaczenie, że ta książka będzie czymś w rodzaju dziennika numer cztery. Kolejny sekret znajdziemy na grzbiecie książki, gdzie na ułamek sekundy pojawia się sekretny kod, który po rozszyfrowaniu za pomocą tej tablicy oznacza Did you miss me? Czyli po polsku, czy za mną tęskniłeś? Są to oczywiście słowa Billa. I żeby odpowiedzieć na jego pytanie, tak Bill, tęskniłem za tobą. I myślę, że wszyscy inni również za tobą tęsknili. Z tyłu książki znajduje się natomiast koło Billa, które dobrze znamy z intra Wodogrzmotów, a w jego środku na chwilę pojawia się duże, realistyczne oko, które zapewne należy do Billa. Jest ono trochę creepy, ale raczej nie będzie go na faktycznej książce. Jest też ten moment, gdzie książka na chwilę zmienia się w zdjęcie statuły Billa i szczerze nie wiem, jak to zinterpretować. Możliwe, że ta książka jest w jakiś sposób powiązana z tą statuą i możliwe, że Bill przeżył i poznamy jego prawdziwy los. Kolejne sekrety kryją się w audio. Ten film to głównie obracająca się książka, w której słyszymy funky muzyczkę, aczkolwiek są tam też głosy.
Some other mystic dimension.
There was a very jazzy triangle.
Who can testify as to the wickedry of the triangle called idol?
Słyszymy tam ludzi, którzy mówią o Billu. Pierwsza osoba mówi o mistycznym wymiarze. Nie brzmi ona jak Ford, zaś jakaś kompletnie nowa postać lub po prostu zwykły narrator. Do jakiego wymiaru się ona odnosi, tego nie wiemy. Możliwe, że do tego, z którego pochodzi Bill. Kolejna osoba mówi, że Bill jest jazzowym trójkątem i byłem bardzo skonfundowany przez to, bo myślałem, że tu chodzi o jakieś tłumaczenie tego słowa, a to chyba dosłownie chodzi o to, że on lubi jazz, bo była scena, gdzie grał na pianinie piosenkę We'll Meet Again, a jest to piosenka jazzowa. Więc to tyle. Bill to jazzowy trójkąt. I trzecia osoba mówi o zeznawaniu za zło, za niegodziwości, co prawdopodobnie tyczy się Billa. Nie wiem, czy to jest Bill na, na rozprawie sądowej, czy coś, nie wiem. Ale tak to brzmi. Jest jeszcze jeden dialog, ale nie jestem do końca pewny, czy dobrze go przetłumaczyłem.
Ostatnia osoba mówi The triangle falls idle, co oznaczałoby, że trójkąt pozostaje bezczynny. Interpretuję to w taki sposób, że odnosi się to do Billa, który został po prostu zneutralizowany i nie może na razie niczego zrobić. Co by się w sumie zgadzało, bo stracił on swoją fizyczną formę w finale Wodogrzmotów. Według wielu został on usunięty kompletnie z egzystencji. Aczkolwiek jest szansa, że on nadal żyje, tylko że jest w stanie bezczynności i nie może niczego zrobić. Kolejną interesującą rzeczą jest to zdjęcie ze strony internetowej, gdzie można kupić tą książkę. Widzimy tutaj napis Travels to Dimensions Meant for Older Readers, czyli po polsku podróże do wymiarów dla starszych odbiorców. I jest to bardzo ciekawe, bo mówi nam to dwie rzeczy. Po pierwsze, ta książka prawdopodobnie będzie jeszcze bardziej mroczna i poważna niż sam serial Wodogrzmotów Małych. I szczerze, bardzo mi się to podoba. A po drugie, będzie opowiadać o różnych wymiarach. Prawdopodobnie o takich, w których był wcześniej Bill i możliwe, że nawet o świecie, z którego oryginalnie on pochodzi. Możliwe, że dowiemy się również więcej o perypetiach Forda w różnych wymiarach, bo bardzo możliwe jest to, że Bill go obserwował. Wiecie co, im dłużej robię ten film, tym więcej mam pytań. Dlatego teraz spróbujmy na nie sobie odpowiedzieć. Po pierwsze, czy Bill żyje? Tak, prawdopodobnie. Już w finale serii było na to kilka dowodów. Bill prosił Axolotla w odwróconej wiadomości o pomoc. Ten sam Axolotl pojawił się również w jednej z książek z Wodogrzmotów. A teraz Bill rzekomo napisał książkę. Wątpię, że Alex ma tutaj na myśli, że dosłownie napisał on tą książkę. Bardziej jest ona po prostu napisana z perspektywy Billa. Ale no, wiele rzeczy wskazuje na to, że Bill przeżył i prawdopodobnie jest teraz w jakimś wymiarze, w którym odpowiada za swoje winy. Drugie pytanie to o czym będzie ta książka? Wiadomo, że o Billu, ale o czym dokładnie? Dużo rzeczy wskazuje na to, że będzie tam dużo informacji o różnych innych światach, a także możliwe, że dowiemy się czegoś nowego o innych ludziach, którzy mieli do czynienia z Billem. Ale co najważniejsze, mam nadzieję, że dowiemy się, co za powalone rzeczy są w głowie tego trójkąta, a także jaki los tak naprawdę go spotkał. Ogólnie to jest jeszcze sporo niewiadomych na temat tej książki, aczkolwiek jestem bardzo podekscytowany i nie mogę się jej doczekać. Książka prezentuje się naprawdę świetnie, ma taki groteskowy vibe i uwielbiam to. Nie mogę się doczekać nowych tajemnic i sekretów, jakie będzie ona skrywać. Jeśli chcielibyście zobaczyć serię z rozwiązywania tajemnic tej książki, podobnie jak robiłem z dziennikiem numer trzy, to napiszcie w komentarzu i zostawcie łapkę w górę. Tak czy inaczej, ten film robi się już naprawdę długi, dlatego zakończymy go tutaj. Napiszcie mi, co sądzicie o tej nowej książce i czy też jesteście podekscytowani. Do zobaczenia i widzimy się już niedługo.